W ostatnim odcinku. Dobra. Sorry za cringe w tamtym odcinku. A dzisiaj się zajmiemy nowymi rzeczami w Brawlu. Teraz już nie będzie w ogóle. Ej, co? Ej, przypomnij sobie ten dzień. 5 lipca 2017, ale beka. Więc dobra, przejdźmy do remodelu Kruka. Remodel Kruka. Tak wygląda. O, więc z tym Supercell się mega postarał, więc ocena tego remodelu nie mam się do czego doczepić. Dostał trochę tej swojej, trochę kolorków jaśniejszych, a więc 10 na 10. I teraz chciałbym wam pokazać nowy skin. Epicki, więc 10 na 10, fajny zremodelowany, fajny kruczek, 10 na 10. Fajna oferta. Dobra, dzisiaj wam pokażę wszystkie rzeczy, które wbiły do aktualizacji. Oczywiście będzie nowy pas, ale to w sobotę. Nie wiem, to nie, ale to jeszcze nie teraz. Będzie nowa postać Surge, a teraz przejdźmy do kolejnego. Będą kilka nowych skinów z Twitter. Chyba musimy wejść do Google. Chyba wejdziemy se do Google i zobaczymy i pokażę wam wszystkie skiny. <laughs> Więc dobra, wchodzimy do Google. Wchodzimy do Google. Więc dobra, piszemy nowe skiny w Brawl Stars lipiec. No Boże, jakie slin. Nowe skiny. Nowe skiny do Brawl Stars. O, grafika. A jak Google tego nie wyszuka, Skin do Brawl Stars, lipiec 2020. O, dobra, mamy. Streetwearowy Max. O tak, tutaj macie. Tutaj macie Super Ultra Jackie. Tutaj macie Surka, tutaj macie tego Broka. Broka tutaj macie. Mam nadzieję, że dalej wiecie. Jeszcze King Crab Trick. Taka B, o tu, jak widzicie. A elo.